Witajcie w kolejnym odcinku, który sobie rozpoczęliśmy. Hiperfizyka dla początkujących. Próbujemy wyjaśnić niby skomplikowane, a okazuje się, że wcale nie do końca takie trudne do ogarnięcia rozumem rzeczy, które dzieją się na wyciągnięcie naszych emocji, czucia i wzroku.
No
Bo to też na wyciągnięcie wzroku, prawda? To też jest gęstość.
tak, to tak, w pewnym sensie jest gęste, no.
Wszystko.
Z twojego punktu widzenia bardzo gęste, ale jeżeli patrzyłbyś na to z wyższych gęstości, to to by było rzadsze z kolei.
Bardzo.
Jest taki absurd. I to dlatego ludzie potrafią przechodzić przez ściany po śmierci
Tak, tak, tak. Czyli jesteśmy przy pierwszej gęstości
i przechodzeniu przez ściany.
i przechodzeniu przez ściany. <laughs> Ustaliliśmy, że to jest taki magazyn, w którym sobie zalegają różnego rodzaju, jak to nazwać, emocje? Nie. No,
Nie, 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 nie. Konkretne potencjały, czyli potencjalnie możesz wygrać na loterii, potencjalnie możesz zmienić samochód i to na różne sposoby.
potencjały. Mhm.
Możesz go dostać w spadku, możesz mieć super okazję, możesz się zamienić, możesz wygrać na loterii taki samochód, albo po prostu kumpel wyjeżdża do Stanów i mówi: weź jej, zajmij się nim, tak? Pojeździsz sobie trochę, żeby jeździł, żeby się nie psuł.
Jasne. To jak zostać takim skutecznym magazynierem, który wie, jak skorzystać z tych wszystkich potencjałów?
Po pierwsze trzeba bardzo trudny pierwszy krok zrobić i wyobrazić sobie, że to jest.
O tak.
Czyli ludzie bardzo mocno osadzeni w materii taki magazyn chcieliby zobaczyć oczami, tak, że jest. Tak?
Mhm.
Więc woleliby pójść na plac, gdzie stoi setka samochodów i to potraktować jako matrycę. Ale to nie jest matryca, to już jest trzecia gęstość.
Tak.
Matryca nie jest materialna. W związku z tym przekroczenie progu poczucia rzeczywistości materialnej to pierwszy trudny krok.
Mhm.
Wyjście poza granice swojej świadomości, że ja to jestem ciało względnie plus umysł. I tutaj powiedzmy osoby wierzące będą miały mniejszy problem, chociaż one są przyzwyczajane do tego przez religię, żeby wychodzić w wyższe sfery, a nie dotykać tych niższych, tak?
Mhm.
No bo stworzenie z natury rzeczy należy do Boga.
Więc w religiach przekonuje się, że jest jakiś osobny Bóg, osobny od człowieka, który ma patent i monopol na to, żeby coś wytwarzać i od niego wszystko zależy. A my w pokorze patrzymy, jak on przypala nam czułki szkłem powiększającym, względnie komuś niesprawiedliwie za dużo daje i patrzymy na to ze zdziwieniem, gdzie ten sprawiedliwy Bóg. No więc Bóg nie ma
Nawet jest takie zapytowywanie, proszę Ciebie, gdzie był Bóg?
<laughs> Gdzie był Bóg?
Tak, jak był Auschwitz na przykład.
Zawsze był wszędzie. Tyle tylko, że to jest delegowanie uprawnień, które się nikomu nie należą szczególnie, tylko one należą do wszystkich. Jeżeli potraktujemy się jako część Boga, jako spójny organizm razem z Nim, to ta odpowiedzialność wtedy przechodzi w sposób oczywisty na jednostkę. Ja pozwoliłem na to. Wszyscy żeśmy na to pozwolili. My Polska, my Żydzi, my Niemcy, my Europa, my świat.
Mhm.
Pozwoliliśmy. No bo gdyby...
Taka trochę odpowiedzialność zbiorowa.
Tak, ale zaczyna się od jednostki, natomiast odpowiedzialność w ogóle zewnętrzna zwalnia nas z poczucia winy. I to tak w bardzo niesprawiedliwy sposób.
Mhm.
Poczucie winy zresztą jest bardzo złym odczuciem i programem i powinniśmy zrobić program na ten temat, żeby ostrzec widzów przed tym. Natomiast
No ale chyba nie w każdej sytuacji.
a co masz na myśli? Tak konkretnie na przykładzie, no w każdej sytuacji. Jeżeli byśmy się nie zgodzili na wojnę jako 7 miliardów osób i nikt by nie wziął karabinu do ręki, to nie byłoby wojny. No tak czy nie?
No okej, ale ja może nie tak globalnie myślę sobie o tym, tylko zwykły bandyta, który, morderca, który zamordował kogoś, no to raczej społeczeństwo oczekuje od niego poczucia winy, tak, że zrobił coś złego, odebrał życie drugiemu człowiekowi, no i on, jego poczucie winy świadczy tylko prawdopodobnie o tym, że on dostrzegł ten swój zły czyn, czyli uznał siebie za kogoś, kto źle postąpił, czyli ma poczucie winy.
Mhm. No fajnie, ale to jeszcze daleko od odpowiedzialności. Samo poczucie winy, czy też zadośćuczynienie, jeszcze lepsza pozycja, ale nadal niewystarczająca, bo dużo lepiej by było, gdyby ten ktoś czuł się częścią wszystkiego i wtedy by tego nie zrobił. Nie pozwoliłoby mu to, ta wiedza.
No tak, no ale to znowu wchodzimy na utopijne
Ale one nie są takie utopijne, bo ja tak żyję i znam wielu ludzi, którzy tak żyją.
klimaty.
I będziemy zarażać tym myśleniem innych ludzi, żeby koniec końców za parę lat, parę dziesiąt, może paręset, to jest nieistotne, żeby po prostu globalnie ta zmiana nastąpiła.
Mhm.
Jeżeli by to najprostsze z możliwych.
No nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. No to jest chyba najprostsze z możliwych rozwiązań, prawda?
No otóż.
No o czym gadamy? Wystarczy zastosować,
Chociaż jak ktoś jest sadomasochistą i <laughs> lubi wkładać głowę pod pociąg.
jeżeli pozna znaczenie bólu i do czego on prowadzi i w jaki sposób programuje chociażby tą matrycę, no to też by tego nie zrobił. Skończyłyby się samobójstwa, tak?
Mhm.
Więc to jest bardzo skomplikowany proces społeczny, który nie zdążymy go dotknąć w 15 minut, bo tu jeszcze wchodzi w grę poczucie bezpieczeństwa i obfitości, które nam zabrano specjalnie po to, żebyśmy byli w konkurencji rynkowej, ba, szkolnej.
Mhm.
Od szkoły, od przedszkola zaczyna się.
No jasne.
W konkurencji na ulicę. Każdy depcze, żeby być pierwszy. To nieważne, że światła, to nieważne, że korek. Pierwszy, pierwszy.
Mhm. Tak, tak.
Najlepszy, najważniejszy i tak dalej. Aż do wojen skończywszy. Tak? Czy też nawet wielkich układów finansowych, giełdy i tym podobnych. To wszystko jest jedna wielka konkurencja. Dlaczego? Jaka by była konkurencja, gdybyśmy wszyscy żyli w obfitości? O co byśmy konkurowali? Bo nie mam pojęcia.
Mhm.
Miałbyś co jeść, miałbyś ryneczek, gdzie zadowoleni rolnicy uśmiechają się do ciebie. Co byś dzisiaj zjadł?
No tak, no to...
Tak? Miałbyś energię za darmo.
Awatar.
Tak jak nie awatar, wystarczy spojrzeć na opisy Atlantydy platonowskie, który ten, że Platon zaczerpnął to z Biblioteki Aleksandryjskiej, jakiś tam kapłan egipski mu wyjawił taką prawdę, że taka cywilizacja istniała. Teraz to możemy się lochnąć w pompę, bo <laughs> spalono nam tą Bibliotekę Aleksandryjską, więc już do tego nie dojdziemy. Ale zakładamy, że skoro taki mądry człowiek wziął do ręki jednak ten rylec i zostawił nam ślad, to znaczy, że coś ważnego miał do powiedzenia, nie?
Mhm. Tak, no coś było na rzeczy.
W przeciwieństwie do poezji Wojtyły. <laughs>
No tak, no to
Czytałem. <laughs>
<laughs> subiektywnie względne, tak, ale pójdźmy o krok dalej, tak?
O, dobra, nie kłóćmy się. O krok dalej, nie, wytłumaczmy.
Czyli jak zostać tym magazynierem, tak?
Po pierwsze trzeba wiedzieć, że jest magazynier.
Tak.
Wyobrażasz sobie magazyniera na placu, który nie wie, jak ma trafić do magazynu? Nie wie, że jest? No to jak ma trafić do niego? Najpierw musi wiedzieć, że jest. Czyli przyjąć.
Może jest permanentnie naćpany po prostu.
<laughs> No jeśli tak, to się nie dostanie tam.
Co wcale niekoniecznie może być żartem, bo przez takie porównanie można zrozumieć, że ktoś jest permanentnie naćpany taką materialną rzeczywistością, czyli w ogóle nie zwraca uwagi kompletnie.
No tak, przed chwilą w kuchni żeśmy gadali, no wybrnąłeś, a się udało.
Ale wybrnąłem, patrz. <laughs>
<clears throat> Przed chwilą w kuchni żeśmy rozmawiali o człowieku, który jest zaślepiony swoim bogactwem, prawda?
Tak.
Ręce mu się trzęsą, żeby nie wydać pieniędzy, bo majątek, bo coś. No i to są ludzie chorzy. Nie w sensie takim, że ja ich obrażam, tylko to jest choroba, uzależnienie od posiadania.
Mhm.
Jak każde inne uzależnienie działa bardzo podobnie. I oni są chorzy, jak tracą, tak? Nie widzą swoich pieniędzy na przykład na giełdzie, widzą tylko słupki, które tracą, ale też mają poczucie straty, zaczynają chorować, ba, przecież wiele, wiele takich przypadków mieliśmy w historii, gdzie rzucali się z okna i kończyli życie z powodu utraty czegoś tam, tak?
No tak.
Czyli aż tak dalece cenili sobie posiadanie, że przestali sobie cenić życie.
Mhm.
I co dziwne?
No straszne.
No, wręcz, wręcz tragiczne w pewnym sensie.
I smutne.
O, widzisz? Duchy.
Czyli postacie niematerialne.
Postaci.
Tak, uzus językowy.
A, no naprawdę coś nieprawdopodobnego.
Coś nieprawdopodobnego. No ale
Jakby będziemy się chwalić później, że u nas w studio rzeczy się przecudne dzieją i łażą ten.
przejdźmy na ten, tak, bo
Ale nie, zróbmy tą pierwszą gęstość, bo widzowie pewnie się niecierpliwią, a my to sobie puste żarty robimy. <clears throat> No to nie był żart akurat.
no, powiem ci, to nie był żart.
Chociaż ja już takie zjawiska widziałem i tak powiem ci, nie mam gęsiej skórki.
Okej.
Ale jak się pojawi, <laughs> kamery włączone.
<laughs>
Zapraszamy.
Na podczerwień.
Przesłuch jest.
<laughs> Tak, <laughs> tak, to świetny pomysł.
Być może miałaby taka istota coś ciekawego do zakomunikowania nam i oczami, nie wiem, no channeling ostatnio jest w modzie.
Oczami. O.
Od dekady albo nawet więcej channelingują ludzie, tak?
Ale za kasę.
Nie wiem za co, <laughs> za karę. No są. Nie sprawdzają pewnie w większości tych źródeł i można im ufać, ale to jest tak samo jak z tymi objawieniami, tak?
Tak, tak, tak.
No.
Dobra, czyli magazynier musi się dowiedzieć, że ma pod sobą <laughs> jakiś magazyn i klucz do tego magazynu.
Czy przed sobą? Tak, jest magazyn, jest klucz, jest energia do tego, żeby w tym magazynie podjechać wózkiem i ściągnąć z danej półki coś, co będzie potrzebne.
Mhm.
Tylko <laughs> na co to reaguje? Jakie jest życie matrycy? Tak? Ona reaguje, ona potrzebuje zasilania. Wyobraźmy to sobie jak sprzęgło hydrauliczne, czyli takie sprzęgło hydrauliczne, to ja mam blade pojęcie o mechanice samochodowej, ale są samochody wyposażone w sprzęgło automatyczne. I to tak zwany automat.
Tak, czyli automat tak zwany.
Jak to działa? Mniej więcej, bardzo schematycznie. Dane kółko się kręci w gęstej cieczy, w oleju, który zaczyna się kręcić razem z tym kółkiem.
Mhm.
Przenosi siłę tego obrotu cieczy na kolejne kółko, które jest kolejnym jednocześnie stopniem skrzyni biegów, czyli z jedynki na dwójkę, z dwójki na trójkę i tak dalej.
Mhm.
I jak się rozpędza cały ten układ, to sięga ostatniego koła, załóżmy piątego czy szóstego biegu, bo już z sześcioma biegami mamy do czynienia, a autobusy to nawet 12 mają, czy ciężarówki.
Mhm.
I zaczyna tam. Czyli przenoszenie tej masy, tej energii rozpędzonej masy powoduje dotknięcie kolejnych kółek. I teraz wyobraźmy sobie pierwszą gęstość, na którym istnieje jakiś potencjał, który ty jakimś sposobem, który wyjaśnimy w następnym odcinku, bo to ważne, żeby zrobić osobny odcinek na ten temat, zasilasz na tej pierwszej gęstości. Ten potencjał zaczyna się ruszać. Ruszać się, aż dotyka, bo jak żeśmy stwierdzili, wszystkie te warstwy gęstości nie mają wyraźnej granicy, czyli są w takim oleju jednym, tak jak w tej skrzyni.
Mhm. Mhm.
I zaczyna się ruszać druga gęstość, o której powiedzieliśmy, że tam już są konkretne zjawiska energetyczne, elektryczne, energetyczne, więc zaczyna się drugi bieg ruszać i on powoduje zasilenie trzeciej płaszczyzny, czyli trzeciej gęstości, czyli naszych ciał, naszych przedmiotów otaczających nas ludzi, zjawisk, zderzeń, akcji, interakcji i tak dalej.
Energetyczne, tak.
Tak? Czyli tak to mniej więcej działa. W momencie, kiedy ty zwracasz na to uwagę w odpowiedni sposób.
Właśnie, w jaki?
No, w jaki?
Bo skuteczny, oczywisty, <clears throat> ale jak?
No, ale nie, do wszystkiego dojdziemy.
Dobrze.
Najpierw musimy wiedzieć, czego chcemy. To pierwsze i podstawowe pytanie. Drugi stopień wtajemniczenia, <laughs> czyli wiedzieć, że magazyn jest. Zaufać temu, tak, że tak to jest skonstruowane. Później dać energię, a później czekać na efekt. I tu do tego momentu jest wszystko proste, ale matryca ma swoje zasady. I ona nie da rady tak po prostu ją uruchomić, tak, że powiedzmy wchodzisz,
No wiedziałem, że <laughs> będzie jakiś problem.
zamykasz drzwi samochodu i chcesz go uruchomić i mówisz uruchom się, tak jak Bruce Wszechmogący, zapal. No nie, on ma swoje zasady. Włóż mi kluczyk, przekręć, poczekaj, posłuchaj, dodaj gazu, jest.
Tak.
Jestem odpalony, tak?
Mhm.
No więc matryca też ma swoje zasady. Ona nie reaguje tak po prostu, bo ty chcesz.
No szkoda. No.
Trzeba chcieć w sposób szczególny. Dlaczego? Bo sama chęć to tylko pomysł na to, czyli pewne marzenie, można by było tak to nazwać, zachcianka na coś. Na przykład na jabłko.
Mhm.
Ale ładnie powiedziałem jabłko.
Mhm.
Jabłko. <laughs> No i to jabłko istnieje w potencjale. Tak? Jest tam.
Mhm.
No i teraz, żeby móc je stamtąd wydobyć, to marzenie jest, ale trzeba zasilić to potężną energią elektromagnetyczną, żeby to się zaczęło ruszać. Razem z tym olejem i ta skrzynia biegów, żeby zaczęła wibrować, tak?
Tak, działać.
Obracać się. No więc do tego nasze mózgi niestety są za słabe. Za słaby tam jest prąd, żeby zasilić matrycę. Zasilamy matrycę głównie przez taki emiter <laughs> elektromagnetyczny, jakim jest serce. On jest wielokrotnie silniejszy od naszych umysłów. Tutaj trwają spory cały czas. Ja nie będę rozjemcą w tym sporze, czy to jest 100 razy większa moc, czy to jest 1000 razy większa moc.
Mhm. No to nie jest istotne kompletnie.
<laughs> Wielokrotnie.
Tak.
Wielokrotnie. A jak wiemy, serce zawsze kojarzyliśmy z emocjami. I teraz wracając na chwileczkę do przykładu negatywnego, w którym się boimy, tam się wydziela ogromna ilość energii, strachu.
Mhm.
W umyśle jest, czego ja się boję. Dotykamy potencjału, czego ja się boję, zasilamy to swoim źródłem energetycznym fali elektromagnetycznej, czyli przeżycia strachu, no i zaczyna się dziać.
Mhm. I wyjmujemy z magazynu koszmar.
I wyjmujemy z magazynu same koszmary, tak? I ludzie się później dziwią, dlaczego to tak jest, dlaczego te nieszczęścia chodzą parami, a dlaczego biednemu zawsze wiatr w oczy, względnie pod górkę czy jakoś tam, nie?
Tak, tak, tak.
No dlatego właśnie, bo on czuje się biedny, no to będzie biedny. Czuje się i myśli i obawia się.
Mhm.
I w czasie strachu zwykle myślimy o tym, czego nie chcemy, prawda? A drugi stopień wtajemniczenia brzmiał, musisz wiedzieć, czego chcesz, bez użycia słowa nie. Bo matryca jest, wyobraź sobie, tak skonstruowana, że ona ma o sobie mniemanie takie same jak Bóg, gdybyśmy chcieli je spersonifikować.
Mhm. No bo jest częścią Boga poniekąd przecież, więc tak.
Obie warstwy. No tak, spowolniony Bóg, czyli jestem, który jestem. Czyli jestem wszystkim, co jest, tłumacz dosłownie.
Mhm.
Więc ona nie ma pojęcia, że czegoś nie ma. W związku z tym nie potrzebuje słowa nie. W jej słowniku słowo nie po prostu nie występuje. <laughs>
<laughs> O losie.
Ale się zapętliłem. O losie. Trudne, nie? Do wytłumaczenia. Nie, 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 nie. <clears throat> Ale mam nadzieję, że to czytelnie brzmi. Czyli jest tak, że jesteś w magazynie, w którym jest wszystko. I nie powiesz do panelu zarządzającego w magazynie, daj mi coś, czego nie ma. No bo nie dostaniesz. No bo jak?
Mhm.
W związku z tym, jeżeli ktoś myśli i odczuwa strach, nie chce ciężko pracować, to matryca słyszy polecenie:
Ciężko pracować.
chcę ciężko pracować, bez użycia słowa nie.
Tak.
No i taki człowiek będzie ciężko pracował, bo to jest jak dżin w butelce. Matryca się kłania i twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Oczywiście, panie. Naturalnie, oczywiście, że tak. Służę uprzejmie. W jakim czasie? No, nie chcę ciężko pracować. Chcę ciężko pracować. Stale znaczy się. Dobra.
Mhm.
Zgoda. Odkorkowałeś lampę i ja wychodzę.
I podtrzymajmy widzów w tym uroczym stanie niepewności. <laughs> A nuż ktoś będzie chciał się dowiedzieć, co ma być w miejscu nie, <laughs> żeby się ziściło, zrealizowało i pomogło nam.
Co więcej. Dobra. Podoba mi się ten pomysł. Zróbmy cały program, jak obsługiwać matrycę, tak?
Tak, no bo to jest tak, instrukcja obsługi życia.
Jak się poruszać w magazynie? Tak, w pewnym sensie instrukcja obsługi magazynu.
Fajnego.
Swoją drogą mój przyjaciel z dzieciństwa podsunął mi taki tytuł. Instrukcja obsługi kombinezonu. Czyli tego, w którym chodzimy tutaj, ciała. Jako tytuł książki.
Ach,
Ale dobra.
okej.
Nie będę się reklamował.
<laughs>
Jesteśmy telewizją niekomercyjną. <laughs>
Zapraszamy do oglądania nas w następnym odcinku, jeśli
No.
chcemy, ja się sam chętnie dowiem.
Dobra, idziemy na zioło jakieś, bo mi się skończyło.
Idziemy. O, mi też.
Siorbnąłbym od ciebie, ale i tak kończymy.
To do następnego.
Zapraszamy, do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Bardzo mi się to podoba.